Witam. No i zapraszam na chyba być może ostatnią relację dotyczącą sprawy związanej z organizacją ruchu przy rynku wildeckim w Poznaniu. No, zapadł wyrok sądowy w tej sprawie. Robiłem na ten temat kilka filmów, gdzie dokładnie omawiałem, jakie tutaj są buble. Bubel na bublu tu jest, tutaj w okolicy tego rynku wildeckiego, w ogóle na ulicy 28 czerwca, w ogóle w Poznaniu jest bubel na bublu. Ale no w okolicach rynku wildeckiego jest takie jakby chyba większe zagęszczenie tych bubli, no niezgodność z przepisami tej organizacji ruchu. Niebezpieczna jest ta organizacja ruchu. Nawet wypadki są w związku z tą organizacją, no, czy no wypadki, no kolizje są w związku z tą organizacją ruchu, o czym pisały media, dokładnie w tych miejscach, o których przewidziałem, które opisywałem, które zgłaszałem na policję, prokuraturę, do sądu. No i jeden z takich, no proponuję sobie te wcześniejsze filmy obejrzeć, jeden z takich bubli, znaczy bubli, <laughs> z takich ciekawostek, no inżynier poznański, miejski inżynier ruchu twierdzi, że tu w tym miejscu jest jeden pas. To jest według inżyniera ruchu jeden pas. A tu dalej, aha, no i tutaj, że należy jechać <laughs> tym jednym, tym prawym pasem. No mimo, że jest jeden, to jest prawy pas. No i mimo, że jak się skręca w lewo, no to powinno się, przepisy mówią, że należy się zbliżyć do osi jezdni, czyli tutaj lewym pasem powinno się jechać. No być może inżynier ruchu uważa, że skoro on tutaj sobie wyznaczył te pasy ruchu, te pasy ruchu, których nie ma, on wyznaczył pasy ruchu, których według niego nie ma, w ten sposób, no to znaczy, że tu jadąc w lewo jedziemy prosto. No w związku z tym wtedy nie musielibyśmy zjeżdżać na ten lewy pas. Także, no i tutaj uważa, że na torowisko tutaj nie wolno wjeżdżać, bo tu jest inny rodzaj nawierzchni. No jak jest inny rodzaj nawierzchni, to to oznacza, że nie wolno wjeżdżać na torowisko według inżyniera ruchu. No tu jest ten sam, więc nie wiem, czy tu wolno wjeżdżać, czy nie wolno. Tu też jest tam kawałek wcześniej jeszcze inny rodzaj nawierzchni, więc no nie wiem, jak to interpretować. No takie kwiatki, no ja o tym wszystkim mówiłem, nie będę tego wszystkiego powtarzał, tam jest <laughs> więcej tych kwiatków. Na przykład jest na ulicy 28 czerwca, pewnie gdzie indziej też. Mamy pola wyznaczone pola wyłączone z ruchu, obszary wyłączone z ruchu, po których normalnie tramwaje się poruszają, no bo te pola <laughs> sobie wyznaczyli na torowisku tramwajowym. I normalnie tam po tym polu wyłączonym z ruchu jeżdżą tramwaje. To wszystko jest w porządku, okazuje się.
No, zgodnie z moimi przewidywaniami, no, prokuratura moje doniesienie o przestępstwie tych organizatorów ruchu no, odrzuciła, czyli nie podjęła śledztwa. Zażaliłem się do sądu na to postanowienie prokuratury. No i tutaj zapadła decyzja sądu, że no, podtrzymanie tej decyzji prokuratury. No, zaraz zdam krótką relację z tego posiedzenia. Posiedzenie nie było długie, no z tego ostatniego, które było w poniedziałek, mamy teraz piątek. No ja na początku posiedzenia spytałem, czy są jakieś pytania, no bo ja wysłałem pismo, czy tam jeszcze dodatkowo coś wyjaśnić w związku z tym pismem, no bo zostałem wezwany przez sąd do wskazania niezgodności z przepisami tej organizacji ruchu. Czyli miałem odwalić robotę za prokuratora, no bo on powinien zbadać to, dokonać wizji i sprawdzić, czy to jest wszystko zgodnie z przepisami, czy nie. No bo on sobie tam olał sprawę i no ja za niego to miałem zrobić na polecenie sądu. No zrobiłem to. No i pytam, czy coś tam jakiegoś dodatkowego wyjaśnienia wymaga. No sąd stwierdził, że nie. Pytam, czy... No bo sąd miał się zgłosić, wezwać tam jakiś tam zarząd dróg miejskich, żeby tam swoje stanowisko wygłosił w tej sprawie. No i to pytam, czy tam wyszło pismo, tak, przyszło, no czy tam coś, czy do tego mam się coś tam odnieść? Nie, nie trzeba. Pytam konkretnie, no, od kogo to pismo przyszło? Od kogo te wyjaśnienia przyszły? No, konkretnie mi sąd odpowiada, że no, od Urzędu Miasta. No to pytam, no ale no z jakiego wydziału? Od miejskiego inżyniera ruchu. No to tak trochę zawiedziony byłem, bo miało być od Zarządu Dróg Miejskich. No co się okazało, bo dzisiaj przeglądałem akta tej sprawy, no czyli po kilku dniach okazuje się, że nie ma żadnego pisma, nie widziałem w tych aktach żadnego pisma od miejskiego inżyniera ruchu, czyli sąd ściemniał, że przyszło pismo od miejskiego inżyniera ruchu. Było tam jakieś pismo z Zarządu Dróg Miejskich, ale Zarząd Dróg Miejskich stwierdził w tym piśmie, że to on tam nie jest od tego, że tym się właśnie zajmuje miejski inżynier ruchu i do niego tam rzekomo przekierował to pismo. No ale no wynika z tego, że miejski inżynier ruchu nie raczył odpowiedzieć, nie raczył się ustosunkować do tej sprawy. No po co?
No a Zarząd Dróg Miejskich stwierdził, że no zgodne, zatwierdzone, że tam było konsultacja ze Strażą Miejską. Teraz Straż Miejska się też zajmuje organizacją ruchu, wynika z tego. Radą Osiedla, to też tam wielcy eksperci, Rada Osiedla tutaj zatwierdziła i Straż Miejska zatwierdziła. Także wszystko jest w porządku. Rady Osiedla się zajmują projektowaniem ruchu drogowego, który jest no, ogólnodostępny to przez wszystkich Polaków, no nie tylko przez mieszkańców osiedla, nie tylko przez radnych osiedlowych. Tylko one są przeznaczone dla wszystkich mieszkańców, dla wszystkich ludzi na świecie, można powiedzieć. A oni się Rady Osiedla pytają. Od kiedy to Rada Osiedla ma jakieś konsekwencje w kwestii organizacji ruchu drogowego? Już nie mówię, no tak samo Straż Miejska. No więc jeszcze raz, no Zarząd Dróg Miejskich nie chce się ustosunkować do tego. No to pytam, jak on nie jest tutaj od tego, żeby się ustosunkowywać, to pytam, od czego jest Zarząd Dróg Miejskich? Czym się zajmuje Zarząd Dróg Miejskich? No bo tu na ich stronie jest, no są te różne projekty, no czyli że to oni projektują to drogi, by to z tego wynikało. No tu wynika z ich pisma, że to nie oni, że to miejski inżynier ruchu. No to po co jest ten Zarząd Dróg Miejskich, się pytam. Czym oni się tam zajmują? Inżynier projektuje, a zarząd tylko zarządza tymi drogami? No to czemu u nich są na stronie projekty, a nie na... Zaraz zobaczę, co jest na stronie miejskiego inżyniera ruchu. No nie ma praktycznie nic. No jest na przykład, że zajmują się rozpatrywaniem projektów organizacji ruchu oraz zmian, oraz wniosków dotyczących zmian organizacji ruchu. No to rozpatrywanie, no czyli projektuje kto inny, no to kto? Zarząd Dróg Miejskich niby nie. Kto to się tym zajmuje? No w każdym razie no nikt, miejski inżynier ruchu też się nie ustosunkował, nie, w ogóle żadnego pisma nie wystosował. No oprócz tego, który tam sam załączyłem, ale to tam jest sprzed 3 lat. A nowego, który rzekomo, czyli sędzia mnie okłamał. Według tego zawiadomienia o posiedzeniu jest tu napisane, że sędzia się nazywa Krzysztof Kaźmierski. Także nie wiem, gdzie to pan, panie Krzysztofie, panie Wysoki Sądzie Krzysztofie Kaźmierski, gdzie pan to pismo tam miał. No bo to, co tam było, to jest sprzed 3 lat. To ja je załączyłem. A ja pytałem się o nowe pismo. No, bo miał pan I to chyba nie wiem, czy w ogóle sąd. No, sąd mówił, że się no wyśle takie zapytanie. Nie wiem, czy w ogóle wysłał, bo też tam nie przypominam sobie żadnego dokumentu, który by to potwierdzało. A to, co tam ten Zarząd Dróg Miejskich, no to jeszcze było z lutego. No to chyba było na wniosek tam, nie wiem, policji albo prokuratora. Prawdopodobnie, z tego co pamiętam. A nie na wniosek sądu. Także coś tutaj pan Wysoki Sąd Krzysztof Niezawisły coś ściemnia. I mnie tu na rozprawie nakłamał. No dobra, no jakie było uzasadnienie? No uzasadnienie, no mi prokurator w ogóle nie przyszło uzasadnienia. Napisał mi, że on nie ma obowiązku tam uzasadniać, no ale sądowi dał uzasadnienie, że mi nie dał, sądowi dał. Ja mam zażalenie składać, znaczy mam prawo do złożenia zażalenia no, na podstawie nie wiadomo czego, bo nie mam żadnego uzasadnienia. A jakoś do sądu potrafił jakieś uzasadnienie. No, czy to było uzasadnienie z dupy, no to inna sprawa, ale było. Czyli on tam uzasadnił, że tam nie było. No, też odniósł się tylko do stwarzanego niebezpieczeństwa, że ja nie wykazałem, że stwarzano niebezpieczeństwo i on tam nie będzie tego sprawdzał. W związku z tym, że ja nie wykazałem, no to oni nie muszą nic robić. No mimo, że ja wykazywałem konkrety, podawałem, co tam jest niebezpiecznego, konkretną niebezpieczną sytuację, która <laughs> z moim udziałem miała miejsce, jakie konkretne, prawdopodobne sytuacje mogą mieć miejsce, no, które się zresztą sprawdziły, o czym media donosiły, wystarczy wejść do internetu i sobie wyszukać doniesienia medialne i tak dalej, i tak dalej. No i sędzia generalnie no, powtórzył to samo uzasadnienie, czyli no, pominął kompletnie niezgodności z przepisami tej organizacji ruchu i tylko się ustosunkował do niebezpieczeństwa, że ja rzekomo, ponieważ ja nie wskazałem tam, co tam jest, nie wskazałem sytuacji, które miały miejsce niebezpieczne, no to w związku z tym nie ma przestępstwa. No mimo, że po pierwsze no wskazałem, no bo moją sytuację wskazałem, tak jak mówiłem, no sam podawałem sytuację, gdzie po prostu prawie w tramwaj we mnie wjechał w tym miejscu.
No może jeszcze, skoro jesteśmy przy tym przypadku, przelecimy się tutaj tą ulicą. Tam od drugiej strony to wygląda gorzej, no tu jest, tam od tej strony jest <laughs> bezpieczniej. Ale tutaj to jest to najbardziej chyba niebezpieczne miejsce. No i teraz tak, no tu mamy przejazd dla rowerów, który w miejscu, w którym jest, w jednym miejscu łączy się torowisko, wjeżdża na jezdnię, łączy się jezdnia, po której jeżdżą samochody z torowiskiem. W tym samym miejscu jest przejście dla pieszych i przejazd dla rowerów, taki dziwny. On prowadzi do miejsca, gdzie generalnie jest zakaz wjazdu. No ale nie dotyczy rowerów, no ale no to już mówiłem, że to też jest paranoja, no bo tu inżynier ruchu uznaje, że wjazd w tą ulicę jest skrętem w lewo, a przy zakazie jest zakaz skrętu w lewo, ale nie ma tam, że nie dotyczy rowerzystów. No i jest wyznaczony tam przejazd rowerowy, który prowadzi w tamto miejsce. I to wszystko jest tu w tym jednym miejscu, no już nie będę powtarzał, ile tu jest niebezpiecznych rzeczy, no ale no też kwestia jest pierwszeństwa. No bo mamy przepis, który mówi, że generalnie należy ustępować nadjeżdżającemu tramwajowi. No ale mamy drugi przepis, który mówi, że na przejeździe dla rowerów pierwszeństwo ma rowerzysta. Mamy trzeci przepis, który mówi, że pierwszeństwo z prawej strony, ale no nie wiem, czy to jest... Nie, to chyba nie dotyczy tramwaju. No dobra, no to mamy dwa przepisy, co najmniej dwa przepisy sprzeczne. No jedno mówi, że mamy ustępować tramwajowi, a drugi mówi, że pierwszeństwo ma rowerzysta. No to kto tu ma w tym miejscu ma pierwszeństwo? No mamy nie wiadomo, kto ma pierwszeństwo. I to wszystko jest w jednym miejscu. I tego wszystkiego, ja o tym wszystkim mówiłem i tego wszystkiego sąd nie uwzględnia. On, że ja nie wskazałem, że coś niebezpiecznego tutaj się działo. No, mimo że wskazałem, <laughs> no już na tej samej rozprawie, w tym samym dniu. No wcześniej w piśmie swój przypadek podawałem, na tej samej rozprawie podawałem, no że wystarczy sobie w Google'a, czy tam no po prostu w wyszukiwarce w internecie poszperać i są doniesienia medialne, że w tym miejscu i tam, w tym, gdzie byliśmy wcześniej, w tych miejscach dochodziło do kolizji. No ale sąd twierdzi, że ja nie wskazałem.
No i przede wszystkim no, zero odniesienia do niezgodności z przepisami, które też wskazałem, no ale to też to nie ja powinienem wskazywać, tylko to powinien prokurator ustalić, czy to jest zgodne z przepisami. Ja donoszę, że widzę, że tu są niezgodności z przepisami, no to jest naturalna rzecz, że powinno być tam wywiad, oględziny powinny zostać przeprowadzone tego miejsca. To nawet nie trzeba wychodzić w tym momencie z biura, bo można sobie na mapie Google'a na przykład zobaczyć, <laughs> jak wygląda organizacja ruchu. Bo tutaj właśnie w październiku wsadzili nowe zdjęcia, znaczy no nowe, no z października, no czyli aktualne w miarę. I to można było wszystko sobie posprawdzać. Nic to nie zostało zrobione, no i mimo, że ja wskazałem odwaliłem robotę za prokuratura na zlecenie sądu, no to sąd to olał. Pytanie brzmi, Wysoki Sądzie Krzysztofie Kazimierski, po co mi pan kazał tą robotę wykonywać, skoro w ogóle pan tego nie wziął pod uwagę? I dlaczego mi pan, bierzesz pan pod uwagę tylko jakieś tam przypadki, które miały mieć miejsce, które rzekomo nie miały miejsca? Dlaczego mi pan nie kazałeś wskazać, panie Wysoki Sądzie chciałem powiedzieć, wskazać, czy były tam jakieś, czy były tam jakieś kolizje, czy jakieś niebezpieczne zdarzenia, tylko mi pan kazałeś, Wysoki Sądzie, wskazać niezgodności z przepisami. I potem jest zarzut, że ja nie wskazałem tamtego, czego mi pan nie kazałeś, Wysoki Sądzie, a to, co wskazałem, nie wiadomo po co, bo się pan, Wysoki Sądzie, w ogóle do tego nie odniosłeś. No tak działa Wysoki Sąd. Wysoki, niezawisły sąd w Poznaniu. Albo w Poznaniu, tam w Polsce. No nie wiem, no może tam powinienem to traktować jako jakiś optymistyczny akcent, że w ogóle no cokolwiek ten sąd udawał, że robi. Że jakieś pozory próbował stwarzać. Że niby tam jakieś pismo, że się interesuje tym, że tutaj bada tą sprawę, no bo normalnie wcześniej tego typu sprawy się kończyły na zasadzie od razu nara, spadaj na drzewo i koniec. No tutaj sąd udawał, no nie wiem, czy to narobił mi roboty, straciłem przez to czas, efekt jest ten sam. Ale nie wiem, czy to może to udawanie mam traktować jako postęp, że przynajmniej udają, bo wcześniej to nawet nie udawali. A tutaj chociaż udają. Może to jest jakiś postęp, nie wiem.
No to sprawę ja też przypominam, że w zasadzie po raz drugi złożyłem. No bo ja wcześniej ją właśnie tam około 3 lat temu składałem doniesienie, tylko że no w jednym liście napisałem dwa doniesienia. Jedno dotyczyło niegospodarności, a drugie dotyczyło no właśnie tej organizacji ruchu. No to oni oczywiście wzięli i się zajęli, tylko się odnieśli do tej niegospodarności, a tą organizację ruchu olali, wrzucili do kosza. No i że niby zajęli się sprawą. To się nazywało, że się zajęli sprawą. Ja wielokrotnie pytałem z policją, co tu w tej sprawie zostało, jaki jest statut tej sprawy. Nic, zero odpowiedzi. No i w związku z tym <laughs> zgłosiłem to ponownie, żeby nie mieli pretekstu. No ale no to może znowu zrobiłem błąd, że znowu dwie rzeczy zgłosiłem, że jedna, że jest niebezpieczna, <laughs> że jest organizacja ruchu niezgodna z prawem, no i jednocześnie, że jest niebezpieczna. Może powinienem oddzielne zgłoszenia składać, że jedno dotyczące, że jest niebezpieczna, a drugie, że niezgodna z przepisami. <laughs> No bo tu sobie znowu tam ten sam numer sąd i tam prokuratura i tam cała reszta, cała ta ferajna zrobiła, że po prostu olała tą kwestię zgodności z przepisami w uzasadnieniu, no bo mówię, w tym postępowaniu sądowym sąd udawał, że to bierze to pod uwagę, no ale w uzasadnieniu ani słowa na ten temat, tylko że tam niebezpieczeństwa rzekomo nie było, że ja nie wskazałem, no mimo, że wskazałem. I że to powinno zrobić prokuratura, ja nie musiałem wskazywać i nie zostałem <laughs> wezwany do wskazania, a zostałem wezwany do wskazania tych niezgodności z przepisami. No, po prostu paranoja totalna. No widać, że po prostu jest to wszystko robione na zamówienie. Ręka rączkę myje. Znaczy, no to jest moja opinia. No bo innego logicznego uzasadnienia takich chocków, klocków nie widzę. Także no znowu mam pytanie do owieczek, czy wy naprawdę uważacie, że to wszystko jest w porządku? Czy wy po prostu, nie wiem, albo nie widzicie, że to jakaś po prostu kto rządzi w tym kraju? I na jakich zasadach to się wszystko odbywa? Czy nie wiem, czy jeszcze wam brakuje jeszcze argumentów, jeszcze przykładów? Czy wy po prostu uważacie, że tak ma być, to jest wszystko w porządku, że to jest dobrze, tak jak jest. No, pytam do tych owieczek, którzy głosują cały czas na tych samych, którzy tam minusują te moje filmy, gdzie ja pokazuję te patologie i tak dalej, i tak dalej.